W programie Studio mamy również możliwość kopiowania muzyki bezpośrednio z płyt kompaktowych. Także i w tym przypadku oczywiście skorzystamy z przybornika audio i tutaj przełączymy się na tą funkcję. Ja w międzyczasie włożyłem już płytę do napędu i w tym momencie, jako że program ten nie zna jeszcze tej płyty, musimy wprowadzić tytuł tego dysku. Podajmy na przykład klasyczna. Teraz mogę wybrać dowolną ścieżkę. Tutaj mamy podany całkowity czas trwania tej ścieżki, a tutaj na dole możemy wybrać sobie ten fragment, który ma być przechwycony. Ja przechwycę w tym momencie powiedzmy pierwszych 12-15 sekund i klikam na dodaj do filmu. I gotowe. Zamykamy przybornik i zobaczmy, jak to brzmi. A więc jak widać, także i w ten sposób możemy niesamowicie szybko zaimportować wybrany fragment muzyki bezpośrednio z płyty kompaktowej i umieścić go w filmie.